Radio Katowice.
Dzień dobry. Moimi Państwa gośćmi w temacie do dyskusji są dziś Anna Larsson, dyrektor do spraw ekonomii cyrkularnej w Reloop Platform. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz na łączu telefonicznym Dominik Dobrowolski, ekolog. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Do konsultacji trafił projekt ustawy zakładający budowę systemu kaucyjnego w Polsce, obejmującego butelki plastikowe do trzech litrów oraz szklane do półtora litra, czyli wszystkie butelki na przykład ze słodkimi napojami czy sokami, nie tylko z alkoholem. Wczoraj wiceszef Ministerstwa Klimatu i Środowiska Jacek Ozdoba poinformował, że rozważane jest także objęcie systemem kaucyjnym puszek po napojach. Zgodnie z zapisami tego projektu zadanie stworzenia systemu spocznie na barkach przedsiębiorców wprowadzających opakowania na rynek i właśnie przedsiębiorcom pozostawia się tutaj duże pole do działania, bo to oni zadecydują o wysokości kaucji. Czy taki system w Polsce ma szansę się sprawdzić? To pytanie do pani Anny Larsson.
Może na początku jeszcze powiem o kontekście europejskim. Systemy kaucyjne w tej chwili są niezbędne. Już dwadzieścia sześć krajów europejskich, zarówno członków wspólnoty, jak i stowarz-, krajów stowarzyszonych, albo wprowadziło system kaucyjny, albo podjęło już decyzję o wdrożeniu takiego systemu. Jest to system, który udowodnił, że bardzo dobrze się spisuje, ma świetne rezultaty w kontekście poziomów zbiórki, to jest około dziewięćdziesiąt procent, ale też w kontekście gospodarki obiegu zamkniętego, tak? Bo pamiętajmy, że to, co zostanie zebrane w systemie <clears throat> poprzez to, że opakowania są czyste, to ta zbiórka jest jednorodna, one trafią do wysokiej jakości recyklingu materiałowego. Już dzisiaj w wielu krajach, które, które mają systemy kaucyjne na opakowania jednorazowe, oczywiście też tutaj można objąć opakowania wielokrotnego użytku, te trafią do, do ponownego użytkowania. Możliwe jest zamknięcie obiegu surowców, tak, w danym kraju, na terenie jednego państwa. W większości krajów europejskich systemy kaucyjne są scentralizowane. Co to oznacza? Że jest jeden operator, który reprezentuje oczywiście w ramach rozszerzonej odpowiedzialności producenta wprowadzających, bo to wprowadzający tutaj możemy uściślić troszkę, tak? To nie chodzi o wszystkich przedsiębiorców, tylko o tych, którzy, którzy wprowadzają opakowania na rynek. To oni zazwyczaj organizują system i, i wraz z jednostkami handlowymi, przedstawicielami tych, tych jednostek handlowych organizują zbiórkę i również finansują tą zbiórkę. Na razie w projekcie ustawy jest mowa o wielości systemów kaucyjnych. Te przepisy nie są jeszcze do końca doprecyzowane i nie wiemy, jakby to miało wyglądać. Wysokość kaucji, o której pan wspomniał, regulowana przez...
Też jeszcze nie jest znana.
Nie jest jeszcze znana, ale samo wskazanie, że ta wysokość będzie w gestii przedsiębiorcy, tak jeszcze do końca nie wiadomo, co to będzie za przedsiębiorca, bo tam też jest odniesienie do, do spółki z o o, dokładnie, do, do, do kogoś, kto, podmiotu, który, który, który jest recyklerem, to oczywiście też nie jest, <clears throat> nie jest w standardowym systemie kaucyjnym w Europie.
Dużo znaków zapytania jest.
Nie wiemy do końca, jak to ma wyglądać, ale samo wskazanie, że taki jeden z tych przedsiębiorców tak, tak będzie mógł sobie ustalać wartość kaucji samodzielnie, no to oczywiście to, to nie jest pozytywny kierunek. Kaucja powinna być jednakowa na terenie całego kraju. Nawet w Niemczech, gdzie system jest zdecentralizowany, mamy do czynienia z jednakową wartością kaucji na opakowania jednorazowe. No oczywiście w przypadku wielorazowych to nie ma tam też scentralizowanego systemu, więc, więc jakiś tam produkt, ale zawsze ten produkt w jednym państwie, we wszystkich województwach i we wszystkich miastach i miasteczkach będzie miał jedną wartość kaucji.
Mhm. Panie Dominiku, a czy pana zdaniem widzi pan szansę na rozwiązanie problemu z opakowaniami, czy to szklanymi, czy plastikowymi właśnie w tym systemie kaucyjnym? Czy on coś rozwiąże, rozwiąże te problemy związane właśnie z tymi odpadami w Polsce?
No i jeszcze zapomniał pan o puszkach aluminiowych, więc mówimy tutaj o, o tak jest, o różnego rodzaju opakowaniach napojowych.
To tak, to, to wczoraj taka zapowiedź była.
Ja bym chciał od, zacząć od takich ogólniejszych spraw. Po pierwsze, efektem jest po prostu zmniejszenie zanieczyszczenia ziemi, powietrza, przyrody. Co to znaczy? No to jest po prostu lepsza jakość życia i o to, o to nam wszystkim chodzi, więc nie zapominajmy, że to nie chodzi o jakieś prawne wygibasy, tylko o to, żeby po prostu poprawić jakość życia. Dalej, kwestia bardzo ważnych spraw, a mianowicie nawyków, nawyków Polaków. Wszystkie badania pokazują, że systemy kaucyjne na opakowania po prostu kształtują wśród Europejczyków takie przyjaźniejsze dla środowiska zachowania. Kolejna rzecz, no można powiedzieć kluczowa dla, dla rozwoju w ogóle Europy, to o czym wspomniała pani, a mianowicie wsparcie gospodarki w obiegu zamkniętym, cyrkularnym. Więc pomaga to po prostu w zawracaniu wszystkich surowców, które są wykorzystywane w produkcji opakowań, do kolejnej produkcji, a nie do, do tego, co się w Polsce dzieje, czyli w większości przypadków składowania odpadów na wysypiskach, bo to jest polski, to, to jest polska metoda zagospodarowania od, odpadów. Kolejna rzecz kluczowa, no to są po prostu działania związane z, z walką ze zmianami klimatycznymi. Jeżeli marnujemy surowce, marnujemy materiały, czyli marnujemy energię, czyli tą energię, która, mówiąc krótko, była wyprodukowana z kopalin, czyli walczymy ze zmianami klimatu. Dalej, kluczowa też sprawa, walka z takimi materiałami niskiej jakości. Kaucja, w, w, że tak powiem, stymuluje wpuszczanie na rynek rzeczy, które są trwałe, czyli takie, które mogą być wielokrotnie używane, czyli mówiąc krótko, walczymy z jednorazowością, która nas otacza. I tak y, można powiedzieć jeszcze dwie takie kluczowe sprawy y, ogólne, czyli mówiąc krótko, y, czystość na, w naszym środowisku, w którym przebywamy. Miasta, osiedla, parki, plaże, rzeki. Ja tak się zawsze zastanawiam, co się dzieje, że Polacy mieszkający w, w Sztokholmie, w Helsinkach, w Kopenhadze inaczej się zachowują niż ci, którzy mieszkają nad Wisłą. No właśnie mądre prawo i chociażby prawo związane z kaucjami. No, no tam, tam, mówiąc krótko, ja sporo podróżuję, sporo pływam kajakiem czy jeżdżę na rowerze po Europie i naprawdę jest różnica w zanieczyszczeniu środowiska tymi opakowaniami, które są objęte kaucją na Zachodzie, a które nie są objęte w Polsce. Po prostu te w Polsce się walają wszędzie. No i taki, można powiedzieć, taki impuls gospodarski, gospodarczy. Moim zdaniem kaucja, no to jest po prostu tak dla zielonych miejsc pracy. To są nowe metody zagospodarowania odpadów, to jest nowa metody produkcji opakowań, to jest nowy, nowoczesny recykling, a nie, można powiedzieć, taki prymitywny, polegający w Polsce na, na czym? Na składowaniu, mówimy o gospodarce odpadami, lub na forsowaniu spalarni, bo w tym momencie z tym mamy do czynienia. Nie jesteśmy sobie w stanie poradzić z recyklingiem, więc forsujemy spalarnię, czyli wpakowujemy się w jakiś po prostu bezsensowny system, który za dziesięć piętnaście lat okaże się dla nas katastrofalny, bo spalarnie będą musiały ponosić konsekwencje emisji dwutlenku węgla i koszty spalarni będą po prostu znowu, wszyscy będą, że tak powiem, wyrywać włosy z głowy, mówiąc, co to za potworne koszty zagospodarowania odpadów.
Mhm.
Zatem te wszystkie rzeczy, o których powiedziałem, wskazują tak, tak, tak dla kaucji, jak najbardziej, bo to jest metoda stosowana w krajach chociażby basenu Morza Bałtyckiego. Jeżeli chcemy mieć czyste środowisko, to powinniśmy tą kaucję wprowadzić na wszystkie opakowania. Na wszy- oczywiście na te mówimy o opakowaniach napojowych.
Pa- Pani dyrektor, pani powiedziała, że w niektórych krajach europejskich, gdzie stosowany jest już system kaucyjny na opakowania z tworzyw sztucznych czy też szklanych, poziom recyklingu tych opakowań sięga dziewięćdziesiąt procent. Pan Dominik z kolei dodał, że to będzie taka walka z jednorazowością, czyli producenci będą musieli jakby zmienić jakość tych opakowań, żeby były bardziej trwałe. Ale ja chcę zapytać, jak duża państwa zdaniem powinna być kaucja za butelki w Polsce, żeby rzeczywiście zachęcić ludzi do ich zwracania w sklepach, a nie wyrzucania do śmietnika? No, ja niestety zauważyłem, że plastik to przynajmniej w moim domu najczęstszy odpad, jeżeli mogę tak powiedzieć. Wszystko w sklepach jest opakowane tworzywem sztucznym, a taka kaucja ograniczyłaby jednak ilość wyrzucanych przez nas śmieci.
Pani Anno.
Pamiętajmy o tym, że to właśnie jest bardzo potężny mechanizm, który poprzez to, że nadaje wartość odpadom, motywuje poprzez, poprzez naliczenie kaucji w momencie sprzedaży i możliwości jej zwrotu przy dokonaniu zwrotu właśnie opakowania przez konsumenta, nadaje wartość tym odpadom, tak? To, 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 to nie są już śmieci, które, które widzimy w polskich parkach, na polskich plażach, tylko to są cenne surowce do, do procesów recyklingu. I właśnie tutaj kluczowa jest wartość kaucji, o którą zapytał pan redaktor, bo oczywiście jeśli ona będzie za niska, to nie motywuje mieszkańców do tego, żeby pofatygować się do sklepu i te opakowania zwrócić w jednostce handlowej. I w każdym kraju decyzja co do wartości kaucji powinna być poprzedzona analizą społeczno-ekonomiczną. Jaka wartość kaucji będzie na tyle wysoka, że zmotywuje mieszkańców do, do zwrotu opakowania, a równocześnie nie będzie aż tak wysoka, żeby, żeby to prowokowało do nadużyć. Wiemy, że taka sytuacja miała miejsce w Niemczech. Tam, tam ustawodawca zdecydował się wprowadzić bardzo wysoką w <clears throat> dwa tysiące trzecim roku wartość kaucji na opakowanie jednorazowe dwadzieścia pięć eurocentów. To, to oczywiście było za wysokie, jak na, jak na rynek nawet niemiecki i spowodowało to konieczność stosowania dodatkowo, dodatkowego zabezpieczenia. Widzimy, no o ile w naszych krajach tutaj nordyckich, ja sama mieszkam w Szwecji, wysokość kaucji jest w okolicach dwudziestu eurocentów. Myślę, że Polsce bliżej do, do krajów bałtyckich, gdzie, gdzie kaucja na wszystkie opakowania jedno- i wielorazowe, tam to jest uproszczone, nie ma uzależnienia od wielkości opakowania, ani od tego, czy opakowanie jest jedno- czy wielorazowe. Kaucja tam wynosi około dziesięć eurocentów, więc myślę, że to jest taki poziom, od którego w Polsce można zacząć. Oczywiście kaucja powinna być decyzją ministerstwa właściwego do spraw środowiska, powinna być przez, przez taki organ władzy aprobowana. Często się to dzieje też na, na wniosek operatora systemu, ale oczywiście ostateczna decyzja jest w gestii organu władzy, po to, żeby zapewnić skuteczność takiego systemu kaucyjnego po prostu.
Panie Dominiku, pana zdaniem?
No tutaj faktycznie takie tylko rady przez telefon, jaka powinna być kaucja, no muszą być poprzedzone badaniami.
Natomiast ja w stu procentach zgadzam się z panią, która mówiła o, o tym, że, że te, te, ta kaucja musi z jednej strony motywować do, do zbiórki, a z, dru- z drugiej strony no troszeczkę też nie, nie uderzyć w sam biznes, bo tutaj wszystkie strony muszą się, mówiąc krótko, dogadać. Natomiast no nie, nie odkrywamy Marsa. <laughs> Zróbmy tak, bierzmy przykład z tych krajów, gdzie ta kaucja funkcjonuje i, i najlepiej, najlepiej działa, więc, więc te, ta wielkość do złotówki według mnie w Polsce ma rację bytu. Ja byłbym, ja byłbym za tym, natomiast, natomiast jeszcze raz chciałbym powiedzieć, że kaucja powinna objąć no, większość tych napojowych opakowań, aby nie, nie, można powiedzieć, nie dyskredytować jednych w stosunku do drugich, żeby, żeby ten, te, ta rywalizacja rynkowa też była wśród tych branż opakowaniowych wyrównana. Ja, ja tutaj mam szczególne, że tak powiem, szczególnie jestem cięty na, na małe opakowania alkoholowe szklane. Mówię, mówię tu, może nie wszyscy to wiedzą, my konsumujemy miliard opakowań małpek rocznie. Naprawdę co roku miliard tych małpek trafia do środowiska. To jest koszmar. To jest nie tylko kwestia zanieczyszczenia środowiska, ale no wiadomo jeszcze, no mówiąc krótko, działa a, a społecznie, promowanie alkoholizmu. Zatem, zatem zdecydowanie kaucja na wszystkie opakowania i wyższa niż niższa.
I tutaj będziemy musieli kończyć, natomiast ja jeszcze powiem, że do stworzenia skutecznie działającego systemu kaucyjnego zobowiązała nas Unia Europejska. Zgodnie z unijną dyrektywą do dwa tysiące dwudziestego piątego roku należy zapewnić system selektywnego zbierania butelek i jednorazowego użytku z tworzyw sztucznych na poziomie siedemdziesięciu siedmiu procent, a do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, czyli cztery lata później, system musi odzyskiwać już dziewięćdziesiąt procent opakowań. Konsultacje potrwają trzydzieści dni. Moimi i Państwa gośćmi w Radiu Katowice, w Radiu Katowice byli dziś Anna Larsson, dyrektor do spraw ekonomii cyrkularnej w Reloop Platform oraz ekolog Dominik Dobrowolski. Bardzo dziękuję Państwu za spotkanie.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Radio Katowice.